A właśnie, ważna rzecz, bo wy mieliście pretensje chyba do Konopa, że nie poruszył pewnej sprawy. Takiego Michała. Ja się kontaktowałem z dziewczyną, która tam, no, wobec której zostały te czyny. No ja się kontaktowałem po prostu z tą dziewczyną, która poinformowała mnie, że ona wystąpiła w roli, w sensie poszła do sądu, no i sprawa już będzie prowadzona, ona będzie oskarżycielem chyba, z tego co rozumiem. I pozwała tego. No wiesz co, bo się staram mówić tak poprawnie, nie? Bo mówić ofiara poszkodowana to chyba nie można jakoś tak za szybko, nie wiem, no ale no ona jest według mnie ofiarą i tak dalej. Natomiast tego filmu nie widziałem, bo zależało mi, żeby obejrzeć ten film, żeby mieć pewność, nie? Żebym też wiedział, co mówić. Bo z drugiej strony ten chłopak twierdzi, że o Jezu, o Jezu, oskarżacie mnie, a ja nic nie zrobiłem, nie? Natomiast no, rozmawiałem z Marty Renti, również z dziewczyną, która, no, którą to spotkało. I znaczy ta dziewczyna podjęła decyzję, że ona nie chce, żeby kanały komentarii nagrywały całość o tym, tylko żeby po prostu uszanować to, że ona no ma rozprawę z nim, tam już jest po tym wstępnych wszystkich przesłuchaniach i teraz to wszystko tam się toczy po Bożemu, że tak powiem. Czyli tak jak powinno być.